Ja chciałem was się zapytać, czy...
O ja. Minotaura.
Hej skurczybyki, w opisie macie link do strony. Z użyciem mojego kodu dostaniecie darmowe 4 zł, za które będziecie mogli otworzyć skrzynię oraz dodatkowe plus 10% bonusu do doładowania.
Wow! Ja pierdolę, Włodar na randkach? Ja pierdolę, ile mnie pominęło?
Bo mamy powodę, żyje mi serce, jak idę na oj, bije mi serce, gdy widzę, że dzwonisz. Ja pierdolę!
Cicho, bo klatka jest otwarta, co ty śpiewasz?
No i
Ej, na Gibraltarze, nie chcę, a tam są takie małpy w ogóle, co można się integrować z nimi.
Stary, w całej Europie są takie pewnie miejsca.
7, 8.
Jadę z kurwą.
Dobra, ja też jadę. No jestem kurwą.
Zaraz sprawdzam. Pod konem jest jeden.
Raz jechaliśmy, jak byłam mała, właśnie z ciocią i z mamą i jechaliśmy po takiej drodze, nie? I ciocia pyta, a wiesz, Karolinka, czemu tak trzęsie? A ja, a czemu? A ciocia mówi, a bo jedziemy po kocich łebkach i się popłakałam. <laughs> Myślałam, że moja mama jakiś masowy mord robi właśnie, nie?
Widzowie, wiecie, dlaczego ludzie czują raz ból, a ryby aż 3 razy? Bo ludzie czują ból, a ryby ból, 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 ból.
Dawaj, dawaj, no jak koluję, to róbmy to.
Jestem w dole. Nie, nie jestem. Kurwa.
Baba Jaga z Łysej Góry mnie zabija. Chuj. Kurwa, Baba Jaga jebana.
Jedź jak szmatę, ty kurwo, na razie! Dzisiaj ze szpulmanem jesteś rozjebany dziś w pulmanie!
Jakim kurwa tu furmanie? Co ty kurwa wiesz, jak ja wiem kurwa więcej o tej grze?
Ty znowu go przerywa, ty!
Ej, czemu nie mogę z nim pojechać?
Ja chyba wrócę po prostu promem do Polski.
Sam?
Jak kurwa promem do Polski? Jak skąd promem?
Nie zaczynaj z nim tematu w ogóle, nie zaczynaj z Bruce'em tematu, over, nie zaczynaj.
Z Francji kurwa? Z Hiszpanii?
Ale co powiedziała pomidorowa zupa, że co, o co chodzi?
Że ma spinę z rosołem.
Serio? O co chodzi?
Hello, how are you? Good? Nice driver. <laughs> You got some food? You got McDonald's maybe? McDonald's, you know, today Minecraft McDonald's released. I'm going to try. You tried? You should try.
A naciśnij K na nim, patrz, naciśnij K na nim, Mateusz.
Na czym?
Na tym Galilu.
Ole mi wybombił. Garaż.
Dawaj kałacha. Dawaj, bo to
Jeden. Haps. Nie hapsnął.
Hapsnął, hap.
A! A! O kurwa! A! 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 O kurwa, ale...
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego. Jarku, siadaj, spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz głos ma pan...
Zabierałem typowi kanapkę. Koleżance przykleiłem gumę do plecaka. Dzwoniłem, kurwa, po domofonach i pytałem, czy chodzi im pralka, a jak nie, to mówiłem, czy zejdzie na dół. Takim bandytą byłem.
Miałem to nie mówić, wiem, że stracę przez to kanał, ale powiem. Wiem, że nie powinienem tego mówić, ale powiem.
Kakuro 01. Ty dziwko.
O kurwa. Nie pierdol. Co? Co?
Ales?
Dobra, dobę.
Ale mu na stopa wyjebałem.
Leży, kurwa. Dobra, kurwa, secret. Trzech secret.
Ej kurwa, ej kurwa! Nie wiem, ja nic nie mogłem trafić.
Bo ja kliknęłam za...
O, ja pierdolę! Jak mnie wystraszyłaś!
Ja pierdolę, jak mnie...
Wpierdoliłem Viagrę, to myślałem, że mi rozkurwi łeb. Tak mi łeb zaczął napierdalać. Kurwa, bo ja mam te, jak mam te bóle, to takie pulsujące i po, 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 kurwa, nic się nie dało zrobić.
Ciasno, będziemy musieli w pozycji siedzącej cały czas siedzieć. Nawet się nie wyprostujemy.
No, Ale jak wyprostujemy?
Ale chwila, możemy robić. Mam pomysł, no możemy wziąć takiego busa i będziemy co jakiś czas robić przerwy, żeby sobie, nie wiem, stanąć, rozprostować nogi czy coś.
On jest kurwa jedyny w swoim rodzaju, panowie.
Ej, kurwa, ej, mam pomysł. Przerwy na stacji, kurwa. To jest to.
Ej, zajebiste, zajebiste.
Ale spogląda na czat. <laughs> Jakby we mnie, na mnie patrzył.
Ty kurwa lecz się psychicznie. Bez kitu, lecz ty się kurwa psychicznie.
30 stopniach i dotarł do ciebie Także na luzie.
Weź kielona do tego.
Bez kielona do tego? Zobaczymy, czy smakuje z alkoholem lepiej. Ale tylko jednego, kurwa. Dzisiaj kulturalna transmisja, nie będziemy pić, kurwa. Tfu. Pierdolę tego grasa, wywalam go do śmieci.
Chcę ci tyle dać. Chcę, byś mnie miał.